Siemaneczko, ja jestem KvX, a to jest kolejny odcinek z ucieczki z brązu, tym razem lecimy Riven na topie. Miałem grać Vi, ale no niestety ją zbanowali, więc postanowiłem, że zagram sobie Riven. Akurat zrobiłem właśnie runki do tego, więc mam piętnaście procent C D, raczej tyle powinienem mieć. I jest to spoko, tylko że szkoda, że one są z drugiego tieru i potrzebowałem jedną, więcej, jedną runkę więcej na Quintach czy na tych dużych z cooldownem flat, ponieważ nie mam tutaj runek tych zwykłych, w sensie z trzeciego tieru, a z drugiego tieru praktycznie nic nie kosztują i to jest naprawdę spoko. No więc lecimy, bierzemy oczywiście Kogram na Maokaia, to będzie... Szkoda, że trochę nudna linia, bo... Yy, no bo granie na Maokaia Riven nie jest zbyt ciekawe, jeszcze A M W przyjdą topa, no to raczej ich nie zabiję, a oni mają dosyć duże szanse, że mnie, że mnie zabiją. I to może trochę boleć, czekajcie.
Minions have spawned.
To na pewno odznaczyć. O. Będą mieć spoko. Tak gdzieś nie chodzi, nie wiem dlaczego. Jakiś tryb jest włączony. To? Tak, to. Dlaczego? Dziwne są na przykład te takie jakby ulepszenia dodawane przez Riot, nie podobają mi się. Ogólnie jak się spodoba, miło było się zostawili łapkę w górę oraz strzelili suba, żeby na bieżąco. I zapraszam dzisiaj na live'a o dwunastej, czy prawdopodobnie to wleci, to będę miał streama, ewentualnie to wleci troszeczkę później. Teraz jest jedenasta dziesięć, nagrywam to zaraz przed streamem, więc fajnie było jakiś szybki mecz zagrać, to wrzucić. Okej, chyba mu pomaga. Z tego co mi się wydaje. Albo S F K. Bo to też jest możliwe. A jednak nie. Uuu, agresywnie zaczął. To dobrze. Ogólnie tak dawno nie grałem Riven, że nie wiem jak ja zagram ten mecz. Ale mam nadzieję, że uda się wygrać, bo no pasowałoby po prostu. Jeszcze na autodaczek, no i ładnie. On jest głupi ogólnie. Patrzcie zawsze na swój pasek expa, jeżeli będzie drugi level przed przeciwnikiem, czyli po prostu waszych creepów jest więcej niż jego, zawsze wbijajcie, bo drugi level naprawdę du- dużo wam daje. Postawię warda. Jedna rzecz. O to. Nie cierpię tak mieć ustawionego. A w poprzednim meczu zapomniałem zmienić. O, idzie Warwiczek. Ej, widzieliście? On się tak jakby przeteleportował. What the fuck. Co wy robicie? Gościu creepy straci po prostu. Skubany, jaki szybki ten Warwiczek jest. No co ty robisz? Zabijmy go. Odsunąłem się, bo on miał to swoje takie...
<laughs> Żegnam. X <laughs> D. Możemy go jeszcze zabić jak coś, ale to było dobre. Dobra, Warwiczek i Maokai bez flasha, on jeszcze creepy straci, jestem trochę do przodu. Pod pierwszego wydaje mi się, że będę szedł po prostu pod Phage'a. Na tego gościa. Po prostu będę budował Black Cleaver na pierwszy item. No naprawdę fajną penetrację daje na takiego Maokaja. Mam blue buffa, mam dwadzieścia pięć procent cooldown reduction, to jest naprawdę spoko. W ogóle na Riven tylko cooldown się, się dodają dzięki temu blue. Bo nie mamy żadnej many, energii, niczego. No i dobra. Warwick tu może za chwilę przyjść, a ja bym tego nie chciał. W ogóle Soraka zabiła Yasuo, lol. Ładnie. Tak cały czas patrzę na minimapę, mam niby tutaj dwa wardy, ale może tego użyć, to może trochę bole, może boleć. Nie chciałbym, żeby tak zrobił. Więc muszę na to uważać. On nie ma many. A ogólnie ten item jest dosyć fajny na manę, tylko on musiałby lasitować, żeby dostawać tą manę. Ja spokojnie mogę go zonować. A chyba po prostu zadnę itemki i tyle. Ale ja ma teraz dosyć dużo creepów, nie chciałbym za bardzo wbijać. Bo jednak te creepy są mocne. Dobra, chcę, żeby to zrobić, żeby to było na zero, więc trzy creepy na trzy creepy powinno być teraz spoko. No, wyzerowało się. On w ogóle podejścia nie ma. Ogólnie na niego będę maksował Q, bo ja mi się nie opłaca, ja się maksuję takiego Jace'a i tak dalej. Czy po prostu na czempiony, które mają połuk i mogą po prostu was z zasięgu nawalać. Na przykład taki G P, Jace i tak dalej. On w ogóle nie ma podejścia. A jak podejdzie, to po prostu mogę w niego wbić. Mamy te trzy creepy i co mam do bazy. Ale nie chcę za bardzo puszować. Nie wiem, gdzie jest Warwick, więc muszę uważać. Tylko że gdzieś w okolicy albo po prostu sobie farmi. Po prostu stoi z odległości nawala z tego Q. Po prostu, no linia to naprawdę jest wygrana przeze mnie. Uuu, szkoda, że tego nie wziąłem.
Choose your own path.
Głupio zagrałem. A chwilę mam szósty. A mam też dużo golda.
Nie chcę teraz za bardzo nie marnować tego warda i go stawiać. Bo może po prostu chcę cofnąć i dopiero wtedy postawię. cztery, sześć, dwadzieścia pięć, no. Strasznie do przodu jestem. Chyba rip. Ale przepuszuję po prostu na bazę. Dobra, cofam do bazy. Mam dwa tysiące golda, jest naprawdę dużo. Mądrze robi. No już nie mądrze. Buty i dwa wardy. Zagram z tymi butami ewentualnie, potem je wymienię, aczkolwiek... Bo mam piętnaście w runkach i masterkach, dziesięć... No z tym będę miał full, czyli ja mu po prostu nie będę budował. Bo maksymalnie czterdzieści pięć procent z tą masterką, którą ja mam, bo gram właśnie z tą, co daje czterdzieści pięć procent i dziesięć procent i pięć procent na początku gry. Ona jest naprawdę bardzo fajna na Riven. Ewentualnie mógłbym wziąć Tiamat, ale nie chcę go brać, bo nie chcę go puszować za bardzo. Ja sobie tak freezować, gram spokojnie. On po prostu podejścia do farmy nie ma, a ja sobie mogę farmić spokojnie. Siódmy level. On ma chyba jakieś połowę szóstego. Ja potem miał połowę do ósmego. No, jedna trzecia. sto pięćdziesiąt tego ma Draven. Jest dobrze, spinguję, że set, bo nie wiem gdzie jest. Dobra, wrócił. Ja jeszcze pod Sunfire Cape'a na jego miejscu. Jeżeli będzie chciał ze mną walczyć, to po prostu dostanie po twarzy to mocno. Jakby miał Sunfire Cape'a, to ten itemy za tysiąc sto, co daje jakby pomniejszonego Sunfire Cape'a, no to dużo bardziej mi się to opłacało. Mogę tepnąć, ale on mi może dać W. A im dać, ja mi da W, to fajnie nie będzie. Niektóre dla, dla mnie są nawet średnie. Czekaj, nie teraz. Gdybym odpalił R wcześniej, to bym go zabił. Dobra. Jeżeli nie coś innego zabije. Przynajmniej powinienem.
Nie, nie zabiję go, bo... Nie, znaczy przepuszczowałem go niepotrzebnie. Bo chciałem dać R, flash W, usunąć go, dać mu autoatak Q i R. I bym go wtedy zabił. czterdzieści creepów do przodu jest dobrze. O, mądre to było. Kurde, nie wiedziałem, że te osoby z tego poziomu to umieją. Chciałem tutaj warda, po prostu w tym miejscu ją przychodzi tam, w daną stronę. Czekajcie, ile potrzebuję? tysiąc, jeszcze siedemset pięćdziesiąt golda. Szczerze wątpię, że wyfarmię tyle.
An enemy has been slain.
Ale zobaczymy.
An enemy has been slain. What conflict awaits?
Ogólnie w lejcie będzie ciekawie, jak się już rozkręcę i ta farma mi da możliwości do zabijania przeciwników.
So long I have wandered.
Taka fajna sztuczka, znaczy tak jakby reset autoataku, że po prostu dajecie autoatak i W zaraz po tym i nie ma animacji, po prostu autoataku. To tu idzie.
Spirit is not lost.
Co to za pacynka? Czy nie pacynka, tylko roślinka.
What conflict?
Wiem, gdzie jest Warwick. Tam jest Warwick, no tam spokojnie mogę grać.
An ally has been slain.
Tylko nie, to już gdzie jest Yasuo.
Enemy double kill.
To już jest trochę gorsze. sześć pięć.
Enemy
siedem pięć.
has destroyed a turret. Enemy
No ma pięć jeden, o kurde. sześć jeden, ma kwadrę, lol. Skubana.
long I have wandered.
Guys, come. Chcę to po prostu przepuszować. Nie zabiję go tak czy inaczej, bo ja nie mam damage'u. Może jakoś głupio zagra. On co tam po prostu do bazy biorę Black Cleaver. Chciałem tylko, żeby warda postawili. Mogę dodać im na plecy i wydaje mi się, że mogę ich zabić. Są strasznie farmione. Jason ma pięćdziesiąt farmy.
Your turret has been destroyed.
No czterdzieści pięć procent. Już właśnie niczego nie potrzebuję. Mam Q co pięć sekundy. pięć sekund, nie co pięć sekundy. Ogólnie taki tip, jak gracie Riven, dajecie Q, potem czekacie, aż się to prawie skończy, dajcie Q, to widzicie, mam znowu możliwość dania Q.
The time
Co to było? Lol. Ja sobie zagrałem i on strasznie sobie zagrał. Chodź tu, Warwiczek.
to serve the greater good.
O kurde.
Choose your own path.
Ucieczka. No co? Ale mnie ugryzł chamsko. Ja już chciałem go podrzucić. A Warwick jest za mocny jednak. Ja jeszcze nie wiedziałem, że on ma R. Moja wina. Bo teraz po prostu pójdę pod... pod hydrę. Ja to jest naprawdę spoko. Bez erki jest. Jak on nam flesznie, to <laughs> naprawdę nie wiem. Soraka pod pierwszy ten. Pierwszy Rabadon. Go Rabadon.
An enemy has been slain.
A jest mam Dragona.
An ally has been slain.
Tylko żeby się nie wywalili, to będzie dobrze.
Conflict awaits. Ally has been slain.
Się wywalają.
Enemy double kill. Killing spree.
Czyli z dziewięć jeden, no to fajnie. dziesięć jeden.
Kill.
dziesięć dwa. Po prostu przestańcie, come on. Nie jest tak trudno.
Learn from your mistakes.
Ja na Q S S-a to jestem w stanie na spokojnie zabić Tom Jinx, Q S S-a na W W.
Learn for the past.
Ale nie jest za ciekawa. O, fajny był ten nerf, znaczy no, fajny dla mnie, nie fajny dla niego, że ta pacynka jak jest rzucana, czy tam roślinka, nie zadaje damage'u przy tym jak spada, tylko jak wybucha. No to jest naprawdę spoko grając na Maokaja. No przez jakieś tam sto damage'u zejdzie przy użyciu skilla.
Spirit is not lost.
Dobrze, niech puszuje.
An ally has been slain.
Tutaj jest chyba. A, jednak tu. No nie wiem, bo o kurwa. A spokojnie. Jak będą chcieli dawać, to zapraszam. O kurwa. Dobra, nie da. Warwick jest za mocny. O kurde. Ale ograł tego. No, no. Warwick ma jeden trzy pięć, bieg powalony. Mogłem R wcześniej odpalić. Się wbiłem niepotrzebnie. Mogłem czekać też na nich. Dużo błędów zrobiłem. Jinx ma dwa itemy. Przynajmniej jak trafnie. Znaczy jak wróci. Coś tam mi tak wywalił. Warwick, on z tego kubi jest za trzysta.
Choose your own path.
Jeżeli nie jest item bardziej tej Jinx, to wydaje mi się, że w lejcie mogę jakoś to ograć. Ale zobaczymy. Ja nie ma się dawno nie grałem Riven, nie pamiętam, na co ją było stać. Właśnie tu się wywaliłem przez to. Idę roamować. Gdzie ty biegniesz? O kurde. Ale team! Dałem R-kę w cztery. Oj. Przynajmniej Jinx zabiliśmy. Może nie było. A jednak nie, bo się wywaliliśmy w trzech. Chyba zabiję tego Brauma. A jednak nie. Warwick jest za mocny. I can't carry this. Gościu ma dwa, pięć, cztery. I się wbija po prostu. I I can't carry this.
O lol.
Full
No ma T P, tylko ma okej. Okej, nie jest tak mocny. Tylko Jinx no i to wyzwanie to naprawdę i Warwick.
An ally has been slain.
Soraka Go Rabadon jest tak jednak mocny.
Enemies of the past.
O kurde.
No looking back.
Już wiem, dlaczego oni przegrywają. Niech patrzę na tego Nunu i Rivena. Uhuhuhuhu. No ej, Warwick jest powalonym czempionem. Chodź tutaj, gościu. Dobrze. Bard jednak ma mózg. Zrobimy to, zrobimy to. Mamy Nunu. Chciałbym, żeby on tu tankował. Podejdź bliżej. Nunu, pajacu. No chyba to mamy.
Enemy has been slain.
Bóg Smite'a, ja pierniczę. Dobra, jeszcze idę to posfarmić. Chyba wrócimy do tej gry. To mi się wydaje.
Sword is
U. Ty gościu głupi jesteś? Da fuck, co to było? Bo co teraz potrzebuję? Q S S na pewno.
confident.
To dosyć wcześnie, ale no przyda mi się. Nie, nie na tą Jinx. Gość jest za mocny po prostu.
Oj, Jinx.
Slain an enemy. An enemy has been slain.
I tak go mam.
An enemy has been slain.
Dobra, jest spoko. Early nie było za ciekawe i ta moja podwójna wiepka też nie była za ciekawa, ale już jestem mocny i to bardzo mocny. To soju. Nie chcę flashować po prostu po niego. No to fajnie, że go nie umiecie zabić. Ja wam chciałem killa oddać, a wy zabić go nie umiecie. Dobra, wróciliśmy do tej gry. Ładnie.
I must sense light.
Ale ciągle W W jest przerąbanym czempionem.
Your team has destroyed a turret.
trzy sekundy mam R. Ten ciul. Ten ciul zablokował mi moją R-kę. Nieładnie, gościu. Nie szanuję. Hasaki hasajo. Lol, a ten Nunu bije. Co to jest za build, gościu? Dobra, ładna gra. Fury było dosyć słabo zagrane z mojej strony. Na pewno nie grałem na poziomie tego mastera, którego mam. Dobra, mam D jeden teraz, bo spadłem. Mogłem dziesięć razy lepiej zagrać. Ale przynajmniej w lecie się odrobiłem.
For the greater good.
Dobra, co no, biorę całego Scimitara. Albo nie, mamy to po prostu. I co? Dobra, wiecie co? Ja mu dać inaczej mi się przyda. Nieważne, że mam dziesięć procent cooldownu więcej. I mu tak się inaczej jest naprawdę fajnym itemem. Ewentualnie mogę buty sprzedać. Myślę, że po prostu nie będę budował Youmuu, ale jednak nie mam chyba lepszego, innego lepszego itemu do zbudowania. Ewentualnie mógł zbudować B T albo Lorda Dominika, ale Youmuu jest lepszy, bo daje fajny lethality, fajny damage. Cooldownów nie liczę, bo nie potrzebuję. Trochę słabe mam creepy, mogłem mieć dziesięć razy lepsze. To może dziesięć razy lepsze, tylko dwieście pięćdziesiąt powinienem mieć.
Ja nie używałem R. Lol, co to było? Czemu on mi dał zekę? Lol. Nie chcę go dajwować, on jest tankowaty. Ten jak trzyma tą swoją R-kę, kurde. Dobra, co robimy? Co robimy? Gościu, nie rób tak. A nie, on nie da mi zekę, tylko to Knights WoW. Szczerze tam nie wiem, co to robi. Znaczy tam jakieś buffy daje, w sensie chyba Armor, e, Magic Resist, coś takiego. Koniec zabawy, gościu. O kurde. Legendary, dziesięć trzy sześć, ładnie.
Destroyed.
<laughs> Ten, ten Ignite tylko, żeby mi dać, co przypłacił swoją śmiercią. Ciekawe.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
No. Jak jestem za mocny. trzydzieści osiem golda z tego gościa.
Has destroyed a turret.
No i ładnie. G G W P, mam nadzieję, że film się podobał oraz że widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.